Cześć! Witam was, moje fany, na tej wojnie, tak? Od wojny nie ma przerwy, od wojny nie ma tu urlopu, żadnego koronaferii ani nic takiego. W związku z tym oczywiście kontynuujemy naszą a, wojenkę, tak? E, No i cóż, trzynaście procent mamy przeszednięte, moi drodzy, wracamy tutaj. E, Tak jak dobrze wiecie, w zeszłym tygodniu mm, było ciutkę mniej odcinków. Chyba wiecie czemu, mam nadzieję, że oglądaliście mnie na bazowym kanale. E, No i w związku z tym dzisiaj trzeba troszkę by nadrobić, tak? Dzisiaj, w tym tygodniu trzeba by było troszkę e, nadrobić. E, Ostatnio również e, nie daliśmy spokoju Ventress, a tutaj, żeby się mówię, nie panoszyła, nie myślała, że może mieć wolne od nas, ale w tym tygodniu również by tutaj pan Dooku pamiętał, że depcemy mu po piętach, Gungan General, ajajaj, ajajaj, to ma być ta misja, gdzie Gunganie pokonują, nie, to nie może być, nie, Gungan, nie, dobra, nie jest na szczęście ta. Intro i jedziemy. Trwają wojny klonów, spodziewajcie się wielu bitew tu, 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 turu, tu, turu, tu, turu, turu. No i mamy Count Dooku, moi drodzy, czyli hrabia Dooku. A muzyczkę oczywiście jak standardowo wyłączyłem, by mi nie demotyzowano, do pieniążków by nie zabierano, których i tak praktycznie nie ma, dobra, nieważne. E, Gungan Generał, czyli gungański generał. Anakin i Obi-Wan y, przetrzymują y, więźnia niesławnego Hondo i jego grupę kosmicznych piratów z Florum. E, Senat i Jedi, Rada Jedi spotkały się, by zdecydować, kto powinien być wysłany na negocjacje Jedi Release. Aha, nie, przepraszam, odwrotnie, to Anakina złapano. A, o, tak, tak, to jest moim tłumaczeniem. Kurde, ja za mało tego angielskiego ostatnio w życiu mam. A, dobra, więc po prostu tutaj będą wysyłani ktoś na ratunek. Tak jest, tu jest zaprezentowane. Proszę, proszę, złapani. Macie dowód. I czerwony przycisk. Tak jest. I wysyłają kogo? Jar Jara. Jar Jara! Tak jest, moi drodzy, nie przewidziałem się. Wysyłają Jar Jara, żeby uratować Anakina Obi-Wana. Powinniśmy w tym momencie powiedzieć papa o Anakinie Obi-Wanie, tyle się znaliśmy, tyle się widzieliśmy, bo jeżeli to Gunganin ma odpowiadać za ich uratowanie, w sensie negocjacje, no to... No. I bzium. I rozbitko. I rozbitko, moi drodzy. Mamy rozbitko jak, jak ta lala. No, to jest właśnie Gunganin. Super. Najlepszy po prostu negocjator ever.
Oj, czy Jar Jar mnie uratuje? Oczywiście wiemy, że mnie uratuje, bo oglądaliśmy seriale i w ogóle. I tu na jakiś... O Jezu, to jest ta misja z bantami, taka... Czy ja nie nazywam bantami? Jeju, jeju, kleju, kleju. Ja pamiętam tę misję, ja pamiętam tę misję i pamiętam, że ona była frustrująca. Yy, Pamiętam tę misję, spytacie mnie skąd, jeszcze co to oni do mnie walą? A czy to nie są moje machiny? Co jest? Jak ja mam ich zniszczyć? Yy, Pamiętam tę misję jeszcze z, z tego, jak grałem w tę grę. Jak grałem w tę grę oryginalnie. Dobra, rzucasz minami, to super. A czemu nie możesz trafić tego? Czemu ja tą miną nie mogę wycelować, moi drodzy? Pamiętam tę misję, grałem w tą grę jeszcze oryginalnie, w sensie oryginalnie, czyli czytaj przy premierze. No ten też nie może. A... No chydrzę się tego. Co jest? A może to jednak nie to mam niszczyć? Chyba jednak nie to mam niszczyć, moi drodzy. A, dobra, więc odejdźmy kawałeczek. Postrzelajmy sobie do otoczenia. A, pamiętam, że ten level mnie frustrował jeszcze jak grałem w grę, gdy ona wyszła, bo oczywiście to nie jest tak, że ja przez całe życie z gier LEGO grałem tylko w Complete Sagę oraz, yy, oraz nic innego. No w sumie jeszcze to, bo tak jak mówię, to również, to również tykałem, tak? Yy, dobra, czekajcie, tu mamy fajne pojazdy, które czuję, że możemy od nich odbić. A właśnie po to, by kurde tutaj przyatakować ten sprzęt, który chcę przyatakować. Czy ja mogę to zniszczyć? Nie, bo to jakieś srebrowate. Nie, mogę, mogę. Mogę, mogę, znika, znika. Dobra, tu, tu jest nadzieja w takim razie. Zniszczymy to i coś się zacznie dziać. Torpedoes, torpedoes, ale ja nie chcę torpedosów. Tak jest, zniszczyłem to i mam pieniążki, ale nic mi tu nie dało. W ogóle u góry jest ta ciężko czytelna mapa, która też mnie średnio jara. Dobra, torpedoes, piszą mi wprost, mam użyć torpedosów, ale przecież... Dobra, dawaj mi pojazd, dawaj mi pojazd, dawaj mi pojazd, ty, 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 piraciku, ty. Jak mam użyć tor... Jest, spadł, jest, spadł, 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 spadł. Iha! Dobra, teraz dajcie mnie, teraz dajcie mnie, kurde, skąd ja mam wziąć torpedosy? A... Dobra, nie uciekaj, uciekaj, zanim on zacznie walić do nas. A, teraz musimy zdobyć skądś torpedosy, tak? No uciekaj, nie, mój pojazd! Dajcie, oddajcie mnie pojazd! Ej, no nie żartujcie sobie, że teraz pojazdu nie mam. Masz miną! Ale ta mina w ogóle nie celuje, a on we mnie celuje. Nie, no to jest jakaś kpina. Kurde, dawać mnie pojazd, dawać mnie pojazd, dawać mnie pojazd!
Dawaj mnie. O, jest, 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 jest. Ale mało zdrówka mamy, więc kurde, przydałoby się teraz serducho zgarnąć. Skąd ja mam wziąć? Są torpedosy. No wal w niego, wal! A czy ja w niego walę w ogóle? Dobra, walę w niego. Dobra, tak jest, czyli kogo namierzam, okej. Czyli nie jest źle, moi drodzy. Coś tam kumamy. Coś zaczynamy kumać z tego sterowanka. A, K namierzamy, tak? Trzeba te działa przede wszystkim najpierw chyba się pozbyć, nie? Kurde, nie, bo on do mnie wali! Wali, co jest? Co to było? Co to było? Zepsuli mi statek? Super, zepsuli mi statek. I jeszcze zabrali mi tego. Daj, dajcie mi moich tych klonów. Szybko klony, bo do Jar Jara walą. A, potrzebuję statek, statek, statek. Statek, atakować statek. Dobra, jest statek. Jest też ten mały statek. Dobra, mały szybciej, łatwiej odbić, więc chyba pójdziemy po mały, nie? Ajajaj, walą do mnie. Ty, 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 dawaj statek, dawaj, dawaj, dawaj. Ja to powinienem w ogóle umóc y, tam skoczyć. Kurde, moi drodzy. Powiem wam tak. Ja tu czuję, że to będzie długa misja. Jeżeli więc macie elekcję czy coś do odrobienia, no to może najpierw zostawcie subskrypcję i obejrzyjcie mój odcinek. Ha, myśleliście, że powiem, najpierw odróbcie lekcję. Nie, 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 nigdy bym tak nie powiedział. Zostawcie subskrybencję i, i, i kurde, obejrzcie mój odcinek, dopiero pójdźcie na lekcję. Eee, czu, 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 czu. Dawaj ten statek! Czu, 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 czu. Dobra, jest, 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 jest. Dawaj, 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 typa. Dawaj, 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 dawaj to działo. Dawaj, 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 dawaj. Kurde, nie, bo tam z tyłu do mnie wali typas. Dobra, nie można tak, nie można tak. Nie można tak. Dobra, dwa na dziesięć. Ja jednak wolę torpedziki chyba w takim razie. Może olejemy, moi drodzy, póki co te działa, bo kurde, to będzie raczej ciężkie i, i długie. Więc może weźmy torpedosy. Aha, tylko tu super, tylko tu nie porozwalamy tego za bardzo. Bo wow, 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 co jest? Czemu tak się dzieje? Czemu tak się dzieje, że nagle coś mnie... Aha, oni sobie go wzywa... A, dobra, czyli tu mam jeszcze ograniczonko czasowe. Jakie cyrki. A, jakie cyrki, moi drodzy. Czyli mamy bardzo mało czasu na wykonanie tego zadania, bo oni już go pewnie będą wzywali. Czyli nie mamy czasu, czyli lecimy, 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 lecimy. A tu co jest? Czemu ja nie mogę cię zdjąć? Kurde, czy ja potrzebuję tego dużego? Dawaj, nie mam czasu. Dawaj, bo oni zaraz go wezwą. Dobrze jest, dobrze jest. A czy ja to mogę odbudować? Mogę to odbudować, super, wow! A czy mogę tym chodzić? Nie mogę tym chodzić. Dawaj! Kurde!
Już go straciłem? Nie. Dobra, czekaj, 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 bo mi oddał tego. Ej! Ziomek! Już kurde, co jest? I on odżył już! To są jaja, to są rawne jaja, moi drodzy. Czy wy widzicie te jaja? Nie podobało mi się to z Gunganem i dobrze, że mi się nie podobało, bo ta misja też mi się nie podoba. Nie podoba mi się to. Nie podoba mi się to, moi drodzy. Nie podoba mi się to mocno. No ten... Y... Okej, przynajmniej ten może szarżować. Czy coś nam da taka szarża? Średnio, bo kurde nie przeszarżujemy tego. No przecież to jest logiczne, że takim stworem nie pokonasz. Ja pierdziu, ale to będzie, moi drodzy, słaba misja. No nie lubię takich misji, nie lubię takich misji. Dobrze. Okej, przynajmniej możemy niszczyć te, tak? Dobrze. Zmieniaj się, zmieniaj się, wskakuj do tego i dawaj torpedo. Tylko co mi z torpedosów, jak kurde... Dawaj, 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 dawaj. Trzeba przyniszczyć, kurde. Jak ja mam w ogóle tam wejść? Oni są wiązką związani, tak? Czekajcie, bo tu wszystko jest fabularnie wyjaśnione. Weź się! Trzeba je zniszczyć. Dobrze, zniszczony. I wezwany. Już jestem już wezwany. No nie lubię takich przedłużanych misji, a w tym levelu mi to gra funduje. Zresztą spójrzcie, dziesięć ponad minut, a krucji ja mam cały czas, yy, jak mam opaska w ogóle i w ogóle. Dobra, szybko, ale już zaczynamy kumać misję powoli, więc dawaj, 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 dawaj ty pasa, dawaj, dobrze. Strącony. A, leć po torpedę. A, tu, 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 tu. Trzeba go zniszczyć, ale kurde, takie niszczonko to to za długo potrwa. Dobra, nie mamy czasu na takie. Jest niszczonko, całkiem dobrze poszło. I teraz musimy przejść to działo, przejść to działo. Ja chyba wiem, co mam zrobić. Mam zniszczyć tą srebrną, prawda? E, to srebrne coś, tak jest. Zniszcz to srebrne coś, niszcz to srebrne, niszcz to, niszcz to srebrne, niszcz. Srebrne niszcz, klonie! Klonie niszcz srebrne, no co jest z tobą? Jeszcze wal, nie wal w innych, wal w to srebrne! Mówię, wal w srebrne, bo to ma zdjąć. Jest, jest, moi drodzy, jest! Jest i hajsiwo. Gdzie jest mój hipek? Zbieramy oczywiście hajsiwo, bo True Jedi próbujemy cały czas mimo wszystko zdobyć. Fioletowe bierz! Bierz, bierz, dobra, wzięte fioletowe. Ciu, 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 ciu. Dobrze, pięknie to zrobiłem, pięknie, moi drodzy. E, mamy tam odsłonięte, więc teraz bierz torpedoskę. Uważaj, bo będzie do ciebie walił. I patrzcie, zaraz zrobię. Szybko, szybko, szybko. I oni też mają boosta w ogóle ścisłości, właśnie to odkryłem. Pięknie! Czy uda mi się jeszcze, kurde, jedną torpedkę? Ale to nic nie da jedna torpedka. Nic mi nie da jedna torpedka. Kurde, tu jest kolejne, tak? A w co ja w ogóle walnąłem?
Ajajaj, nie o to chodziło, nie o to, weź, weź mi zejdź, zejdź mi z tego woza, panie, zejdź z woza, zejdź z woza, dziękuję. Eee, <laughs> Szedł z woza. Wal w działo, wal w działo, wal w działo, dobra, ajajaj, nie o to chodziło, nie o to chodziło, dobra, wal w to, wal w to, wal w to, wal, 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 no co jest, wal, wal, nie, wal w to, wal w to, wal w to, wal w srebrne, szybko, jest, yeah, baby, jecha! Dobrze jest, zbierz teraz fioletowe, co by się nie działo, bierz fioletowe. Już miałem tu tyle śmierci, że i tak chyba raczej nie uratuję sytuacji, ale pro... Co? A czemu w ogóle? Co, co jest? Znaczy nie o to chodzi, że mnie wezwano, tylko co się stało się, że kurde... Czemu nie... Aha, bo oni to pozabierają. Aha, ja zginąłem przy okazji. Super. A, czekajcie, no bo tam coś jeszcze w dole jest do zniszczenia, tak? A, dawaj bantę, kurde! Nie mam czasu, gro, a tu trzynaście minut, a ja kurde, widzicie co się dzieje. Zdecydowanie zbyt mało przeszedłem. Tam coś jeszcze trzyma. Yy, dobra, tam jest coś, co trzyma chyba jeszcze to coś. Yy, trzy na dziesięć, ale za to mam na tylko dodatkowego klocucha. Więc co jest? Czyli tu nie mogę zejść. No to lichutko, no to co ja mam teraz robić? Czekajcie, bo to są w ogóle jakieś sektory, tak? U góry narysowane na mapie. Dwa górne zdjęte. Aha, czyli jeszcze na dolnym nie byłem segmencie. No dobrze, to by troszkę tłumaczyło, że jeszcze nie byłem na dolnym segmencie, nie? A, a muszę, a muszę tam być, a muszę tam być na dolnym segmencie, czyli jeszcze tu jest trzeci segment. Jest trzeci segment, moi drodzy. Jest trzeci segment. Eee, nie myliłem się, jest trzeci segmencior. I w trzecim segmenciory mamy to, to co wszędzie, nie? Dawaj, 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 bo on cię atakuje. Dawaj, dawaj, zanim ci, zanim ci, kurde, przyleci ten pojazd cię zabrać. Dawaj, no powinieneś już stracić żyćko, dobrze. Stracone żyćko masz. Tiu, tiu. Dobrze, wal we wszystko, wal we wszystko. No szybko, co jest z tobą? Wal, zanim, kurde, mi zabiorą to. Tiu, tiu. Dobrze, i zniszczony, moi drodzy, i zniszczone. Tiu, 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 tiu. Dobrze, i teraz próbujemy to. Tiu, tiu. Czy ja tam to mogę w ogóle zniszczyć? Chyba nie mogę. Więc wal w nich. Co jest, kurde, w nich miałeś walić. Szybciej się poruszaj, kurde, no to jest, wiecie, broń obosieczna. E, dlatego też dawaj, w drugie ciało może. Daj, zniszczyli, ale przynajmniej zniszczyli sami siebie, tak? Więc not bad, not bad, moi drodzy. Przynajmniej działo jest zniszczone, a nie przejęte. A, także to już coś. Aj, niebieski mi uciekł. E, oddawaj mi pojazd, oddawaj mi ty kosmito pojazd. Mm, kosmito, no, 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 kosmiczny pirocie. Tak robi pewnie ten stwór. E, dobra, tutaj mamy torpę. Wow, aż dwa, aż dwa, moi drodzy. I ja już widzę, o co chodzi w sektorach, dobra. E, to dobra, kumam, moi drodzy, kumam już w pełni, o co chodzi z tymi sektorami. Kurde, mam aż tyle sektorów tu zdjąć, co? Dużo tego, dużo tego, moi drodzy, tak jak dużo strzał we mnie leci, ja mam tylko jedno serduszko. Skąd mam wziąć więcej serduszek, jak tu im prawie nikt serduszek nie daje? Co? Może im powiedz, gro. A, tu mamy działo, może kurde to działo unicestwie, bo wtedy ajajajajajajaj, będą do mnie walić, będą do mnie walić. Bo jak unicestwie to działo, no to...
Uciekaj, uciekaj, uciekaj. To niszcz się, dobra, zniszczone, moi drodzy, zniszczone jest to działo. Super czad, super czad, zniszczone działo mamy, haha. A, dobra, ale sektor nie znikł, no mamy tu jeszcze, jak widzicie, to złote. Pytanie, kto zniszczy złote? Bo kurde, tu, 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 to się odbija. Mina go nie, nie chyta, bo jak widzicie, mina nawet przez niego przelatuje. Co za beznadzieja w ogóle, czemu mina przelatuje? Ja pierdziu, ale beznadzieja. Dobra, no czas wziąć pojazdy, nie? Szarża, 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 szarżuj, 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 szarżuj. No dawaj gościa, dobrze. Niedobrze. Przedobrzyliśmy z tą szarżą, jak moi drodzy widzicie. O, szukamy między innego frajera, który odda im pojazd. Dawaj, dawaj, frajerze, ty pojazd, dawaj, frajerze, dawaj, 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 dawaj. Mamy cię? Nie, dobrze, wsiadaj, wsiadaj, dobrze. Tu, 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 tu. Nie ma, ciśnij, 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 ziomek. Ciśnij, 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 nie niszcz tego, nie interesuje mnie niszczenie tego pojazdu. Odłącz się, odłącz się. Idź niszcz inne rzeczy. Dawaj, ty masz niterko jakieś? Tu, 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 tu. Dawaj, dobrze, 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 dobrze. Wiąż kolejny. Tu, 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 tu. Bo tak wiecie, jak wciskam K, to oni się wiążą. Nie spadaj, nie spadaj. Tu, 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 tu. Łącz, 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 łącz. Niszcz, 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 niszcz. Dobrze, dobrze. Aj, źle, źle, źle. Szybko, szybko, szybko do pojazdu! Dobra, nie mogę, szybko, bo jeszcze mnie zabili, nie, i tak daleko od hajsu mnie wywaliło, nie, nie, nie lubię tak. Aj, trzeba odbić kolejny pojazd, moi drodzy. E, dawaj, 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 łącz się, łącz, dawaj, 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 niszcz to, niszcz, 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 dobrze! I jest hajsiwu! Gdzie jest w ogóle pasek hajsiwa? Nie niszcz tego, nie interesuje mnie niszczenie tego. Dobrze, ale przy okazji jakoś hajs mi zebrał. Puść się, puść się. Nie łącz się z żadnym pojazdem. Bierz torpedosy i leć. I leć jak Adam. Leć jak Adam. Dobra, co ja mam tu zniszczyć? Co ja mam tu zniszczyć, moi drodzy? Co tu jest do niszczonka? Tego nie zniszczę, okej, więc słabo. No i już mnie wzywają. I uciekaj stąd, nim cię kurde zabiją. No i tak mnie zabili. A, dobra, moi drodzy, no troszkę się gubiłem, bo cóż ja mam teraz zrobić? To zostało unicestwione, tak? Yy, tam nie wlecę, tak? Pff. Mm. Więc cóż ja miałbym teraz zrobić? Oni się tu zsyłają, wysyłają. Cóż ja miałbym teraz zrobić, moi drodzy? To ja nie wiem, no bo zostaje mi tutaj tylko... Aha, jeszcze jest jedno tu na dole! Czekajcie. Ta mapa jest taka niewyraźna. Ale tu na dole też nic nie mamy prócz torpedosów. No niedobrze, moi drodzy, brak pojęcia. No tu są te dwie złote anteny, nie? Ale... A czekajcie, ja, ja mam pewną ideę.
Bo ja przez to przecież nie przejadę, nie? Ale ja wiem, co ja przez to zrobię, moi drodzy. Ja przez to przejdę! Tak, super. Z rękami po prostu Jar Jar na taką maszynę. No po prostu żeś to super wymyślił. Próbuj, próbuj. No zmień się w klona, przecież wiadomo, że tego nie zrobi. Jar Jar, dobrze, zrobiłeś z siebie ruchomy cel. Bardzo dobrze, Jar Jar, po to nam byłeś w tej misji. A czy ty, mój ziomku, klonie, mógłbyś mi tu pomóc z łaski swojej? Byłoby znacznie milej. Dawaj, niszcz, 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 niszcz. Kurde, to mi zasłania. Może tą antenę muszę zniszczyć najpierw. Ciu, ciu. Dawaj, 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 dawaj. Aha, dobrze. Tak jest, teraz powinien zniszczyć to. Ale nie mogę tego zniszczyć, bo widzicie, co się dzieje. Czy moje strzały wylecą z tego? Oczywistym jest, że nie. Yy, wiesz co, więc zniszcz to, bo i tak do monetek nie dolecisz. Zniszcz to. Czy właśnie przestało działać pole siłowe? Chyba tak, chyba właśnie przestało działać pole siłowe. Co by nie było takim złym, yy, złym manewrem, w sensie złym, złym czymś. Więc byłoby miło, gdyby to pole siłowe przestało działać i przestało działać pole siłowe i dzięki klocu. Czy to mogę zniszczyć? Nie mogę. To mogę zniszczyć zapewne tylko pojazdem albo ręcznie. Nie, nie znikło to pole siłowe. Jednak nie znikło. Jak ty tu wleciałeś pojazdem? Co? Mów, gadaj! Gadaj, że jak wleciałeś pojazdem. Grasz na kodach. Grasz na kodach. Wyłaź z tego pojazdu. Przejmujemy pojazd. Przejmujemy, przejmujemy, przejmujemy.
Ej, przejmujemy.
Dobra, lecimy po torpedki teraz. Wiecie doskonale po co? Tylko kurde, przestań do mnie strzelać! Dawaj, wal do tego, wal do tego, dobrze! Yeah! Jeszcze jeden? Dobrze! Yeah! Dobrze, moi drodzy, przejęte, przejęte, przejęte mamy to. Aj, dobra, wal, wal, uciekaj, dobra. Czas na uciekanie, czas na uciekanko, czas na uciekanko. Weżę go. Dawaj, dawaj, przejmujemy. A, w sumie nie mogę przejąć jego pojazdu, bo muszę teraz być... No, piękny plecshot. Piękny plecshot, moi drodzy, zaliczyłem. Dobra, idziemy teraz tam, tak? Idziemy teraz tam. Czy ja tutaj... W ogóle oni tam wlatują na pojazdach, więc kurde... A może ja też tam mogę wlecieć na pojeździe? No okej. Nie wiem, czy mogę, czy nie mogę. Może być, że mogę, że po prostu tutaj torped nie przebiję, ale że pojazdem mogę wlatywać. Tylko ja głupi tutaj jestem, wiecie... No wiem, że mam explosive, ale co z tego, jak explosive się go nie chyta? Rób uniki, rób uniki! Rób... Dobrze, czekaj, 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 ziomu, czekaj, bo on ci dał to, kurde, przecież. Dawaj, dawaj, wal, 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 wal. Dawaj szybko, dwa i dawaj trzy, dawaj teraz, i jeszcze raz! Dobrze! Kurde, dawaj w to! Dobrze! Pięknie! A jeszcze raz.
Dawaj, no co jest? Dawaj, jeszcze, jeszcze sobie walnij, jeszcze, jeszcze, ha, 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 ha. Dawaj pieniążki, zabolało ich to, moi drodzy, musiało to Konfederację zaboleć, tu nie ma innej opcji, takie rzeczy zawsze bolą.
Ała, to wszystko boli.
Bolą, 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 ale mnie boli, że kurde, straciłem, czekajcie, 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 muszę teraz jeszcze to działo, żeby mnie nie zabolało znowu teraz. A muszę teraz zniszczyć to działo, żeby, mówię, mnie nie zabolało i udało się zniszczyć. I może nawet, moi drodzy, True Jedi tu zbiorę. I może finalnie, jak już wiem, o co chodzi, to nie będzie aż tak długa misja. Hmm? Kto wie, kto wie, moi drodzy. O ile to nie będzie jeszcze takiej drugiej części, wiecie, przedłużonej, że teraz wchodzisz do drugiej części bazy i idziesz. Jest to możliwe, ale mam nadzieję, że tego nie będzie. Chociaż, kurde, martwi mnie to sześć na dziesięć, że wiecie, że tu jeszcze może być dużo tego. To jakieś śmierdzące odchody, więc może się od tego odsuńmy. Tu coś dla Jediów, więc widzimy, maksowanko będzie. Dawaj, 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 dawaj. Psz, kurde, warto widać zniszczyć pięć tych taranem, bo dostaniemy za to bonus, więc może, moi drodzy, zniszczmy pięć tych taranem, tylko nagle wszyscy jak na złość poznikali. Gdzie oni są? Daj mi pojazd, daj mi pojazd, przejmujemy, przejmujemy. Eee, przejmujemy, nie będę opuszczał piosenki, przejmujemy i widzicie? Eee, dawaj, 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 torpedosy, dawać, gdzie są torpedosy? Tu powinien być torpedos. Jest torpedos. Szybko, kurde, tu powinno chyba jednak się tym szybkim to robić. Dawaj, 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 dawaj. Ciii, poszła pierwsza, ale nie trafione kompletnie. Dobrze! Iha! Ale co teraz? Tak jest, moi drodzy, filmik. Oby to był filmik końcowy, oby to był filmik końcowy. Piu, piu, wypuszczeni. Hondo Onaka. <laughs> Zaraz będzie padaka, gdy zobaczysz, że Jedajki się uwolniły. Mhm. Yeah, tak, super, Jar Jar, ty nas uratowałeś. Olaj to, że tylko klony tam cokolwiek robiła, Jar Jar po prostu był mięsem armatnim. Ale któż tu też ucieka? Uciekł i sam Dooku niestety. Pamiętajmy, że byliśmy tu ra- razem złapani. Ale Obi-Wan powiedział spokojnie, czekaj, nie możesz go złapać, mamy zapłacone za trzecią część Gwiezdnych Wojen, zemstę Sithów i on tam występuje, więc nie możemy go teraz zabić. <laughs> Dzięki Jar Jar, spaluwa, nara i Jar Jara zostawili i bardzo dobrze. Czy nie, no dobra, ja tak, ja tak aż dużo z Jar Jara nie mam, żeby nie było, nie rozumiem tego hejtu, uważam, że... Mm, znaczy, no jest oczywiście, no dobra, jest zły, no ale nie tak, żeby go znowu hejtować, nie wiadomo jak. Natomiast niepotrzebnie jest później tak eksploatowany mocno, powinien być w tej pierwszej części i tyle, a druga, trzecia, gdzie on jest tym senatorem, mm, mm, to już, to już nie jest fajne, to już jest właśnie głupota. Bez jaj, że ktoś taki w Senacie no, rządzi. Aczkolwiek patrząc na polski faktycznie Sejm, to niewykluczone. <laughs> On się, cały nasz Sejm składa się trochę z takich Jar Jarów, czasem mam wrażenie. Uh, Gold Bricks, y, okej.
Zdobyty złoty hajs, niezdobyty continue story przed nami. Moi drodzy, więc jaką historię będę kontynuował, oczywiście nie dzisiaj, ale jeżeli zostawicie tu subskrypcję, macie gwarancję, że przyszłych odcinków nie przegapicie, czy w tej grze, czy w innej. Także zachęcam do zostawienia subskrypcji i jeszcze w tym tygodniu raz na pewno zobaczymy się z Gwiezdnymi Wojnami, także na spokojnie, na luziku. Dzisiaj wam mówię bye, ale tak wiecie, też mam nadzieję, że się widzimy w najbliższym, w tym tygodniu nadrabiamy, mówię, te odcinki, wiecie, co straciliśmy w zeszłym. Bye!